Dziękuję bardzo. Przypnę ten akt w bardzo szczególnym miejscu, tak żeby wszyscy pamiętali, nie tylko nauczyciele, pracownicy, ale również aby niektórzy uczniowie w momencie krytycznym, takiej słabości mogli sobie przypomnieć dzisiejszy dzień i od razu nabrać sił do dalszej pracy. Dziękuję.
A i życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela i dużo pociechy z uczniów pierwszej gimnazjum.
Dziękuję. Mam nadzieję, że się nie zawiodę.
Czy możemy dalej?
Tak.
Proszę bardzo, możemy dalej.
Aha, chcecie dalej, tak?
Tak, tak, chcemy pociągnąć dalej dla gimnazjalistów jeszcze życzenia.
W imieniu samorządu uczniowskiego chciałbym Wam, pierwszoklasistom, życzyć owocnych lat nauki w naszym gimnazjum. Zawsze możecie w chwilach dla Was trudnych szukać pomocy u nauczycieli oraz starszych kolegów i koleżanek. Ale pamiętajcie, jeśli umiecie liczyć, to liczcie na siebie. Uczcie się, bo nikt nie zadba o Waszą edukację lepiej niż Wy sami. A więc życzę Wam jeszcze raz powodzenia w szkole i podejmowaniu ważnych decyzji na początku nowego etapu nauki. Dziękuję.
Zabrzmiało bardzo poważnie.
Mhm.
Dzisiaj mamy święto nie tylko pasowania na gimnazjalistę, ale również święto Edukacji Narodowej. Z tej okazji Rada Uczniów również przygotowała życzenia dla wszystkich pracowników. Proszę bardzo.
Niech wasza praca, szanowni nauczyciele, przyczyni się do budowania autorytetu szkoły wśród uczniów, rodziców i środowiska lokalnego. Ogromna jest rola pedagogów, którzy swoją postawą potrafią kształtować młode pokolenie. Życzymy Państwu wielu sukcesów w nauczaniu i wychowywaniu młodzieży, aby uczciwość i odpowiedzialność była ich dewizą życiową. Wszystkim pracownikom szkoły w Dniu Święta Edukacji Narodowej serdecznie dziękujemy za wysiłek wkładany w to, aby nasza szkoła była zawsze czysta i zadbana. Życzymy Wam satysfakcji z pracy, zdrowia i pogody ducha na kolejny szkolny rok.